Kiedyś w odcinku 198 pokazywałem, jak w Excelu stworzyć listę plików z dowolnego katalogu z dysku naszego komputera. Ten sposób był dosyć mozolny i niedynamiczny. W tym odcinku pokażę Ci lepsze rozwiązanie z wykorzystaniem Power Query, takie, które będzie można odświeżać do dzieła. Będę chciał mieć listę plików znajdujących się w tym właśnie folderze. Skopiuję więc ścieżkę do tego folderu. Zaznaczam ją, Ctrl-C, Escape, ustawiam kursor w dowolnej komórce w tym arkuszu i klikam w kartę Power Query, następnie w przycisk z pliku i w polecenie z folderu. Pojawi się okienko, w którym będę musiał albo wpisać ścieżkę do tego folderu, albo ją wkleić, ponieważ ją skopiowałem, albo kliknąć przycisk Przeglądaj i wyklikać lokalizację tego folderu. Wkleiłem tę ścieżkę, klikam przycisk OK, pojawi się edytor Power Query, który tak naprawdę już zrobi robotę, bo wczyta wszystkie obiekty znajdujące się w tej ścieżce, którą wkleiłem przed chwilką. To będą wszystkie pliki oraz foldery i podfoldery. I teraz mnie interesuje tak naprawdę tylko lista wszystkich plików, ich nazwy, więc te pozostałe kolumny content, extension, date, accessed i tak dalej mnie nie interesują. Zaznaczę więc kolumnę name, kliknę na niej prawym przyciskiem myszki i wybieram polecenie usuń inne kolumny. Zostanie mi tylko ta, wszystkie pozostałe zostaną usunięte i teraz chciałbym listę tych wszystkich plików mieć w arkuszu Excela. Więc w karcie narzędzia główne w edytorze Power Query kliknę i rozwinę przycisk zamknij i załaduj i wybieram polecenie zamknij i załaduj do. Pojawi się okienko, w którym mogę wskazać, gdzie zostaną zwrócone wyniki tego, co Power Query wygenerowało. Bym chciał, aby te wyniki były w tabeli, która będzie w istniejącym arkuszu, w tym, w którym się znajduje. W komórce C7 Excel automatycznie wskazał tę komórkę na bazie tego, że w niej znajdowałem się w momencie, kiedy uruchamiałem edytora Power Query. Kliknę w przycisk Załaduj, muszę chwilkę poczekać <laughs> i gotowe tak naprawdę. Sprawdźmy dynamiczność tego rozwiązania. W tej chwili w tym folderze znajdują się tylko i wyłącznie Excelowe pliki. Dorzucę do tych plików kilka innych. Skopiuję z innego folderu wiele różnych plików, jak widzisz tekstowe, jakiś plik wykonywalny, PDF, dokument Worda nawet. Kopiuję te pliki i wklejam do tego folderu, do którego zbudowałem zapytanie przy pomocy Power Query. Wracam do Excela i w Excelu co wystarczy zrobić? Kliknąć na tej tabeli, która została wygenerowana przez Power Query prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie odśwież. Więc tak zrobię. Klikam w polecenie odśwież. To wszystko. Nowo <laughs> dodane pliki się tutaj z automatu pojawiły. Co teraz z taką listą zrobię, to już oczywiście moja sprawa. Ale całość jest teraz na tyle dynamiczna, że wystarczy klikać prawym przyciskiem myszki, wybierać polecenie odśwież i Excel automatycznie załaduje sobie aktualne wszystkie obiekty znajdujące się w tym folderze, do którego się podłączyliśmy.